Dobra, oglądamy. Szklana, szklana, szklana.
W Twitchowych wiadomościach. Dzisiaj grubiutko.
5 dram naraz. Żerowanko na 5 dramach, czyli łącznie minimum 10 osobach, bo w jedną dramę może być więcej niż dwie osoby. Więc na 10 osobach żerujemy, oglądając to. Coś pięknego.
Spartiatix!
Oglądamy.
Ban Bruce'a na Twitchu. Tubson ostro o Mamonie.
A za co ban?
Szczuras ostro o Mamonie. Zgrzyty Lukiego i Popo. Drama Mamona z Lukim. Generalnie mega
Kurde, ile dram ma Mamon naraz?
Syna i same dramę. Wywiad Cygusa z Lukensem i Ksajem. Wielki projekt Bagietsona Michaela. Zaczynamy od szybkich newsów. U niektórych spokojnie typowe granie w gierki. Przebija się giercowanie w pik.
Już montuj. O kur...
Straciliśmy człowieka. Teraz tu masz plecaku. Pokaż.
No ja muszę.
Oho. Widzę, że ładnie.
I podajcie rękę!
Naciśnij E na Piton, E na Piton.
Tak, Quinto.
Podajcie jej rękę! Podajcie Kaci rękę! Czemu nikt nie daje dziewczynom ręki? Szanujcie dziewczyny! Dajcie jej rękę!
Przepraszam, Kasiu, wszystko okej? Czy nic ci się nie stało?
Tak, dziękuję, lekko zadrapałam kolano tylko.
No, ojej, kurczę.
No i klasycznie Cisik. A jak mowa o tej strzelance, to u nikogo nie będzie większego poziomu niż Piotr Szeli Szeliga.
Oho.
Cierpliwość oficjalnie.
Został zaraz.
Macie Redrum, Redrum macie.
O. Ty trafił?
Ja pierd...
Się zdradzać, po chuj miałem się zdradzać.
No i chiński challenge u Rybsona i Makuka.
W. Jeden, drugi.
Ale trafił, to ładnie.
Nice.
Czwarty.
Nice. Ja pierd...
Ale...
Bójcie to.
To jest
Na TikToka będzie.
A jak o challenge'ach mowa, no to Cini i Mini ekspią konta do challenge'yków ligę.
Pieprzyć Ligę Legend.
Zgrzyty pomiędzy przyjaciółmi są już zanim ci mogą zagrać rankeda.
Ten mamonek jest fajny.
Już mogliśmy zabić ją, jakbyś podszedł.
Oho.
Wiesz, że biłem się z Queen, ty masz jedno oko, czy na jedno oko na Maroko?
A po co bijesz się
bo debilu, bo bije się ze mną, ma flesza, nie zabijemy w takiej sytuacji, kurwa.
Przecież ona ma...
Kiedyś zrozumiesz, że w LoLu to tak nie działa, że są flesze i tak dalej i oni spierdalają?
Zamknij dziurę, bo się nadajesz, kur...
Kamilek przyłapany nawet został na lekkim zmyślaniu i kłamaniu swojego duopartnera.
Co zrobił?
Biegasz se solo po mapie.
Słucham?
Biegasz solo po mapie, głąbie.
Słucham?
Pierdol się.
Ale spokojnie, ja sobie zabijam Zaszką. Przepraszam, Zaneczką.
Przysięgam, my nie jesteśmy w tej samej grze.
Dobra.
A, że on był obok. Ale nie zobaczy. Czekaj, to oni we trójkę byli? Aha. Nie wiem, co się też dzieje.
Ale spokojnie, ja sobie zabijam Zaszką.
Ale +1 dla Mamona, nie? Z góry. Z góry +1 dla Mamona.
Przysięgam, my nie jesteśmy w tej samej grze.
Dobra, pewnie dużo osób nielolowych pisze PPW.
Nie.
Wiemy, że ogląda nas dużo osób z różnych sfer, bo CS to łatwa gierka do ogarnięcia.
Biegania po górach nie będzie. Skończone.
Każdy rozumie klipa z Szelim. Niestety LOL zamiera, a Nervarien nic z tym nie robi, tylko wyciska z niego resztki kasy. Więc dzisiaj redakcja wytłumaczy youtubersom, dlaczego ten klip to złoto.
No.
Rozłóżmy go na czynniki pierwsze. Mamucik wyzywa Cinkrofa, że ten sam lata po mapie.
Biegasz se solo po mapie.
Słucham?
W międzyczasie dziesięciokrotny mistrz Europy, czy tam pięciokrotny, czy tam dwukrotny, zabija w tle dwie osoby z dalekiego dystansu.
Upadek ligi, no. Chyba garnitur założę.
Biegasz solo po mapie, głąbie.
Słucham?
W końcu dobra nowina.
Pierdol się.
Po zabiciu dwóch graczy przez Cinkrofa, Mamucik kłamie, chwaląc się, że to on je z ziomkiem pozabijał, mając nadal pretensje do Cinkrofa.
Ale spokojnie, ja sobie zabijam Zaszką. Przepraszam, Zaneczką.
Nie wiem, Sakata, warto to oglądać?
Cinkrof reaguje jedynie śmiechem.
Przysięgam, my nie jesteśmy w tej samej grze.
Po jakiemu oni gadają?
Redakcja zazwyczaj traktuje Mamitka ulgowo. Każdy wie, że mocno się on przejmuje takimi błahostkami i żarcikami, w których to on jest bohaterem.
Och!
No ale tutaj lekka wtopka i żółta karteczka. Czy Cinkrofowi i Mamonowi uda się dojść dalej, niż jak Mamut miał challenge z rybą?
Co?
Dowiemy się pewnie już niedługo.
Ty jak daleko dotarli? Challenge wstrzymany. <laughs> Mamon się zbuntował. Jest jak jest.
Dowiemy się pewnie już niedługo.
Jest jak jest.
Bagietson Michael planuje powrót do robienia podcastów.
Dobra.
Ty właśnie, Bagieta, bo ty kiedyś robiłeś takie podcasty z jakimiś tymi.
O właśnie, no.
Streamerkami.
Kobietami, ej, bez kitu było coś takiego.
Będzie.
Pierwszą osobą, która ma wystąpić na podcaście Zadymiarza, ma być nie kto inny jak pewna młodociana gwiazda.
Ej, bez kitu było coś takiego.
Będzie następny podcast. Będzie następny podcast. Już się dogadam z koleżanką Melą Pustelnik w tym tygodniu.
O kurde!
Będzie. Już jest wstępne dogadanie.
Podcast, a o czym to? Może obejrzymy?
Masz już pytanie? Pytania na przygotowane?
No pewnie, że
Oj, będzie się działo. Bruce miał bana, głośna wrzawa, ale tylko na jeden dzień i już jest unbanik.
Za co?
Ban za szocik, gdzie drapał się po jajach, jak spał na przedłużanym. Było to w jednym z poprzednich odcinków redakcji. Kardaś nadal na wolności.
Ale co?
Wpadka u Azdusa.
Jak ban za drapanie się po jajach? Widać było jaja Bruce'a, czy co?
Streamer z Kika nie zaciągnął ręcznego i odjechała mu fura.
Tam psy chyba akurat stoją. Ja pierdolę. Idę szybko się wyszczać. Nie zostawiłem pachołów. Idę szczać.
Ja pierdzielę. Ciul, jak jedzie szybko, co jest?
Niesamowite, jak zawiany może być streamer. Tu mogło dojść do sytuacji niebezpiecznej, żółta karteczka.
No.
Wronek wakacyjnie se zjeżdża ze zjeżdżalni.
I rozpieprzyło się to auto? Uj! Czekaj! Myślałem, że mu spodnie spadły. <laughs> Jezus Maria, się przestraszyłem. W sensie, że bana dostanę, nie? Że dupę star na kamieniach.
Gotowany przez kocura.
Tak więc, moi drodzy, przechodząc oliwa... Oliwa cane... Zamknij ryj! Oliwa Canestro, moi drodzy. Wschodni półwysep... No i kurwa kopnie.
A z racji, że zaczyna się nowy projekt Freeza, to Bungie po prostu kończy karierę.
Ja pierdolę. Oni zniszczą Bungie. To jest zamach na Bungie, ludzie. Ludzie, reagujmy.
Ale co? Jaki projekt?
Dobra.
Bo ja nic nie widzę. Co?
To jest zamach.
To? Ta faza? To? Co to? To? To?
Bungie, ludzie.
To?
Ludzie, reagujmy. Dobra, sprzedajemy Freezowi kanał. Dajemy im Bungie i niech Faza przejmuje kanał Bungie. Ej, dobra, chyba sprzedajemy serio Bungie. No trudno, widzę.
XXXTentacion tak sobie bez zapowiedzi odklejony nawala w gierki od 26 godzin. Złapał smaczka na Lola, gdzie przecina się z różnymi twórcami, grając z nimi w jednym teamku.
O kurde. Bez spania?
Wiecie, tu raz coś się pogada z Olkiem przez klipy.
Dłużej niż ja na tym. Dłużej.
Nie no, ja zdania, że Bruce jest upośledzony w stopniu umiarkowanym i nie ma w tym nic złego, no.
A Varus sobie siedziała?
Właśnie za to go lubimy.
Aha. Bartek też jest upośledzony w stopniu umiarkowanym. Niestandardowe ustawienia, o.
A co, że w LoL?
Oj, wodzu, to się chyba nigdy nie zmieni. Reakcja była śmieszna.
Co?
Niestandardowe ustawienia, o.
A co, że w LoL?
A raz się pokłóci z duopartnerem na LoLu.
Tylko nie będę miał impaktu na grę w ogóle, żadnego. To jest ten fakt, który pominąłeś przy tym, że mówiłeś, że ona dobrze gra, bo ma dobre staty.
No nie, no dłużej siedzi.
To jaki miała impact na grę? Była na jakimś ganku na bocie?
Wyjebane mam jak gra, kurwa, mam! Nie widziałem, widziałem jak gra, jakieś głupoty, 3-0 ma kobieta i gra.
No nie masz wyjebane, no bo go. Ja pierdolę, jesteś zajebisty, zdążyłem ci stwierdzić fakt, jaki był. Gościu nic nie zrobił w tej grze.
Chuj mnie to obchodzi, jak gra, skupiam się na swojej grze i staram się zagrać najlepszą grę.
Podczas nocnego gamingu często spada liczba widzów. Gdy odklejony Bartosz nic a nic nie spał i ciupał w nocy, to powrócił tajemniczy Gitson 13.
Ja pierdolę XM Tentacja 350 widzów, jaki skończony chuj.
Ale do Gitsona przejdziemy potem. No a jak pokazaliśmy już klipka z Mamonem, no to widząc jego statement, że nie założy się w speedrunach Minecraft z Cinkrofem i Tubsonem.
Stop Killing Games. <clears throat> No widziałem, że przekroczył milion.
Głos zabrał Tubson, który twierdzi, że Mamon potajemnie z nim rywalizuje.
Tak, od 2 tygodni co pół godziny gada, że ma wywalone we mnie, a jakby serio miał wywalone, to nawet by nie wspominał nic. A za mój nick nawet banuje, więc tak, dobrze napisałem, że to jest coś nawet więcej niż kompleks.
O!
A on mówi, że to ja niby tam, że jakiś tam kompleks czy coś tam, że mnie nie kochają. <laughs> No to kurwa. <laughs> No to o co tu chodzi?
Czemu Mamon banuje za to?
Wydał on ostry statement, że może nie być żadnego zakładu, ale przebije mamuta za każdym jednym razem.
Wiadomo coś?
Nie ma żadnego zakładu, tamten gościu się czuje samotny po prostu i wymyśla.
Próbuję się jak taki kleszcz przykleić. Klasyczne zachowanie T-Worda.
Dziad, masz rękaw gamingowy, 3 coachy, pobij mój rekord, udowodnij, że drzemie starcza moc, a jak nie, to ja będę zawsze się już śmiał, że jest L, tak zwane i tyle. Ja jestem na szczycie. I koniec. Jakiegoś może otwartego tam zakładu nie ma i nic tam o żadną kasiorę, ale proszę bardzo, ma okazję pokazać, że jest lepszy i tyle.
Jest sekretny. Sekretny jest zakład.
Niech udowodni, no śmiało.
I co, przebił?
A jak pobije jakiś rekord, to ja się będę starał odzyskać za każdym razem. I tyle. Ja w Gothica gram. Cały czas. Ja gram w inną gierkę, nie trenuję. Śmiało. Śmiało pobij mnie.
Czekaj, to on pobił Mamona, który grał z coachami i tak dalej w tego Minecrafta? On... Kurde, a to on te... Co? Pytanie, czy Tubson grał z tym? Czy nie? Ale to ładnie.
Proszę Państwa, możemy mieć niedługo naszych własnych polskich Forsena i XQC. Czy Mamon sobie daruje zaczepki, a może honor mu nie pozwoli tego tak zostawić i zmiażdży ostatecznie Tubsona dorąbanym czasem?
Fabuła niczym u Kojimy, no.
Musimy to po prostu śledzić. Zgrzyty pomiędzy Popem a Lukim.
Dzięciol.
Dramka korzeniami sięga głęboko. Dawno temu, gdy Popo był jednym z największych streamerów na platformie, miał okres, gdzie go hejtowano i dostawał donaty, że je kupsko, i dostawał też niemiłe życzonka wiadomo czego. Potem, podczas dramy rozpadu Ixi, wyszło publicznie info, że donaty wysyłali mentale z rozkazu zreformowanego już opaśnika Japczana i Lukiego Steve'a. Luki miał dwie dłuższe przerwy i niedawno powrócił i z niewiadomych przyczyn jego znudzony czat sam wskrzesił i non-stop spamił memem sprzed laty, iż Popo zajada kupę.
Nie, miałem gorzej, Just Loser. 50 coś. Ale ja dawno temu.
Brzmi to kurewsko absurdalnie, ale Piotruli się to nie spodobało i nie chce mieć nic wspólnego z dawnym kolegą Lukim.
Krótko.
Non-stop męczony pytaniami odpowiada najkrócej jak się da.
No <laughs> to słuchajcie kurwa tego. Słuchajcie kurwa tego, nie?
Luki z Japczanem się kiedyś na mnie zmówili i płacili ludziom, żeby mi wysłali donaty, że jem gówno i żebym się To cała historia, nie?
Luki, jak sam mówi, do Piotrka nic nie ma. Najprościej jak się da, sprawę Patrykowi wytłumaczył na swoim streamie drugi największy streamer Płocka, Olsza Kumpel.
Ja nawet nie wiem, czemu ten jakby konflikt eskalował ostatnimi dni. Wiem, czemu eskalował ogólnie. Bo to, że ty, Luki, nie masz nic do popa, to przecież wiadomo nie od wczoraj, tylko że jesteś po prostu głupi i nie potrafisz powiedzieć basta do swoich czacikerców. Się ich boisz.
Oho.
No, Luki jest taki głupiutki. No dobra, no teraz jest zbanowany, Boże, Luki. Nie wkurwaj mnie nawet.
Luki po słowach Olszy wprowadził ostrą cenzurę, długie timeouty i zbanował nawet słowo popo i jego synonimy na swoim czacie. Na cenzurę chyba trochę za późno, a widzowie wiadomo kombinują na wszelkie możliwe sposoby.
Zobacz, co pisze Masny Czepek do ciebie.
Do mnie?
No.
Ja muszę coś powiedzieć.
Masny Czepek? A na priv. No. Mega, kurwa.
Ja pierdolę. Czemu oni tylko to piszą?
Ej, co jest?
No Patryk obudził się zbyt późno i nie reagował na to, jak nabijają się z jego byłego już przyjaciela. Hejt na Popa jest bezpodstawny, dostaje mu się dosłownie za nic, streamer ostatnio skupiony był na swojej widowni i stronił od kontrowersji. Miał fajny wyjazd z ziomeczkami, no i mimo zaostrzonej cenzury na czacie, którą Luki wprowadził po zrozumieniu, iż zjebał to pogódki, niestety nie będzie.
Z wszystkich uczestników.
Cześć Piotrek. Jako zażarty fan lodów kakowych chciałbym się ciebie zapytać, czy w jakiś sposób doceniasz starania Lukiego, który wprowadza ostra cenzurę na TZW jebanie popa na czacie i czy można się spodziewać pogodki?
Nie.
Którzy pozostali w programie.
A.
No trochę powalone, że absurdalny mem, który nie ma żadnych podstaw, eskalował w realne zakończenie znajomości.
Aha.
Popo jednak już od dawna nie działa z Lukim tak czy siak, więc nie ma to jakoś wpływu na ekosystem ich streamów. Oboje mają swoje oddzielne widownie. Piracikom Lukiego się pewnie znudzi podgryzanie Popa, bo ten wydaje się olewać zaczepki, ale przyjaźń poszła już się jebać na wieki wieków ament. Absurd.
Niestety, o 7,
Umiejętności socjalnych. Jeden się śmiał, że na czacie piszą, że jego kumpel je kupę i nie widział w tym nic złego. Drugi nie chce mieć z nim nic wspólnego. Tego się nawet nie da skomentować. Życzymy obu panom jak najlepiej.
No właśnie, nie da się skomentować. Nie mam nic do dodania, widzowie. Mimo że afera i można na czymś żerować, to jest to z dupy. <laughs> Nie wiem.
Nic do dodania, no dziwne.
I pewnie kiedyś tam się pogodzą. Trzeba poczekać, aż nieco ogień przygaśnie.
Nic.
No a tak to jeszcze nie myślcie se nie koniec dramek. Streamerzy poza finałem twoje 5 minut i oglądaniem Conf Prime'u oraz graniem w gierki są na czasie i działają.
Nic.
Proszę Państwa, w poprzednim odcinku daliśmy info o powrocie Cygusa z Banicji. Wieści rozniosły się wielkim echem i z racji, że to młody talent o nieskończonym potencjale, to próbują go już przywłaszczyć i zakontraktować największe grube ryby na platformie. Jeden używa pieniędzy.
Mamy coś dobry.
Oho.
A drugi fatyguje się osobiście.
Ja tylko miałem sytuację, że jak byłem mały,
No, o.
to wpadłem dupą do kibla.
Uuu. Szkoda, że nie na mnie.
Albo
Zanim jednak przejdziemy do wywiadu Cygusa z Lukim i Ksajem, to musimy zachować chronologię. Streamerzy nieśpiący w nocy między innymi Mamon i zaś ten Lukens szukali osób do pogrania w piłę. Znalazł się Szczuras, a potem udało im się oczarować i namówić Kasix.
A Kasix w ogóle tak zajebiście teraz wygląda, nie? To się wczoraj wyglądała.
Oho.
Ogólnie zajebiście ładna jest, nie?
No właśnie ja się, wiesz co? Ja miałem takiego zonga, takiego, myślę, pojebało. Myślałem, że to inna osoba siedzi niż żona na kamerce.
Podobna trochę do tej z modelek, nie?
No właśnie, trochę tak, no.
Do ekipy dołączył również Cygus i tak powstała drużyna w nogę idealna. Oczywiście gra w piłkę, wielkie emocje. To była kwestia czasu, aż zawodnikom puszczą nerwy i zaczną się wyzywać. Chłopaki się posprzeczali, zeszli na drażliwe tematy.
Czyli dobrze, że nie poszedłem. Bym się bić musiał.
Frajer, brązem w Lidze Legend coś pierdoli od innych
A ja jestem od żerowania, nie od bicia.
A możesz przestać?
grają pierwszy raz w grę.
Jezus. Uspokój się, Paramaxil.
Jasne, jasne, sorki.
Ja wiem, że on cię nie słyszy, ale...
Kto?
Ale ja cię słyszę.
Ale reszta cię słyszy, no.
A co ta szmata się coś pruje?
Tak.
No, gruba się jeba...
Chyba kutasa dawno w mordzie nie miał.
do mnie? No, kurwa, dawno gówna nie wpierdolił mortadelą, co?
Xinę.
Dobra, to jest leak widzowy, że...
Tamten debil wpuszczał tego.
<laughs> Nie, ja muszę solo z Mamonem, <laughs> a nie w takim składzie. Tam za dużo się dzieje. To lepiej na tym żerować niż tam być.
Mogliśmy kutasa na tej piłce narysować, to by wszystkich złapał.
Dobra. No i po co ten pies coś szczeka, no?
Lombard zaraz będzie.
Mamon, zaruch w końcu pierwszy raz?
Dobra, co?
Zaruch w końcu pierwszy raz, mamon?
Dobra. Dzięki Kasia za gierkę.
Zaruch szmat nad wodą?
Dobranoc.
Zaruch szmato nad wodą?
No i boom, rozpad ekipy. Kasix nie może słuchać wyzwisk, kończy streamka. Paramaxil ją przeprosił, że się uniósł i też se poszedł. No dzisiejszy odcinek pokazuje, że streamerzy to bardziej tacy znajomi ze szkółki niż z pracy.
Aha.
Zero szacunku, same wyzwiska, a potem na drugi dzień i tak zbijają pionę, bo są w jednej klasie.
No.
Został Luki, Mamon i Cygus.
No i proszę Państwa, Luki se kliknął w link na czacie do piosenki Cygusa. I doszło do kolejnej dramy. Mamon się zmutował i wyszedł z Discorda, obrażając się na Lukiego, bo piosenka z YouTube'a go obrażała.
Dawaj Minecraft.
Co, nie chce ci się grać?
No kurwa, ciężko jest grać we dwójkę. We trójkę się fajnie gra, jeszcze w miarę. Ale no... No ciężko jest z randomami, serio. Co to jest?
Mamo, mamo, w wózku, konfidenci.
Ale ja mówię źle, no przecież o to poszło, no poszło o to, że Mamon miał mojego streama na drugim ekranie i puściłem nutę Cygusa z jego YouTube'a, no i o to poszło, ja nie rozumiem, o co tu chodzi.
Ale czemu ty w ogóle to puściłeś?
No ktoś mi wysłał, no.
Luki znowu stracił przyjaciela przez swoje nieostrożne zachowanie. Za to został z nim Cygus, no i przyszedł Ksajek i trwał sobie wywiad, na którym padały różne pytania i mogliśmy się wiele dowiedzieć o streamerach.
Ja pierdzielę w dupę.
Ksajek czy Marcin wolisz? Wiesz, sorry, że tak mówię.
Obojętne mi to jest.
A, no dobra. No to Marcin, przecież ty wiesz, że jestem upośledzony, co nie?
Ej, what?
Okej, nie wiedział. Nie wiedział.
A nie wiedziałeś? No to jestem ogólnie.
Nie wiedział.
W sensie ja walczyłem z Rybsonem o to miano, że jakby, że nie jestem, no ale jednak okazało się po pół roku, że jednak jestem, bo się zapytałem babci ten, jak to wygląda i ona jednak mi pokazała.
O ty z babcią mieszkasz?
No mieszkam z dziadkami.
No to szacun, stary.
Oczywiście całości tu nie będzie. Chyba NJN prowadzi gdzieś tam kanał z shotami Lukiego. Rozchwytywany na lewo i prawo Cygus nie zapomniał jednak do końca, kto dał mu szansę w internecie.
Och.
Nie no.
A co, Rybson to twój szefu?
Nie no, Rybson to jest osoba, która mnie stworzyła, co nie? Więc jestem mu wdzięczny jakby.
Okej.
No. Gdyby nie on, to jednak nie wiem, nie byłbym tutaj dzisiaj, gdzie jestem, co nie?
Ale ja jestem ziomkiem z Rybsonem, to luz.
No i co, dzięki za Dono i Naraesa?
Aj, dobra, fejkowe dramy. Niby Mamon w każdej uczestniczył, ale to po jednym słowie mutę leciał. Żadnych afer, nie? Tylko jakieś tam o jakimś gównie, coś tam. Nawet nie wiem, o co tam chodzi. To jest takie z dupy jakaś afera.
Widzowie, pozdrowienia od Renaty. Przepraszam, Renata, widzowie, jest w grupie z Francuzami jakimiś 16-letnimi. Ugotowała dla wszystkich obiad i olali ją, żeby pomyć talerze.
A jakim?
I ona po pracy musi teraz gary po parę godzin, kurwa, po całej grupie myć, a oni ją olali. I się tak wkurwiłem na tych francuskich dzieciaków, że powiedziałem, że ma ich mi, kurwa, dać i tak ich poustałem, że będą tam, kurwa, do 6 rano szorować te pierdolone naczynia, a nie będą się tak, kurwa, do mojej dziewczyny traktować, kurwa.
Ale o co chodzi? Czemu ona jest?
A Francuzi są giga, kurwa, toksyczni i się wkurwiłem i no ja
Co? Jeden Greków wyzywał, <laughs> ten Francuzów.
sobie no nie pozwolę, ty no. No.
Niech cała kurwa Polska wie, że Francuzi kurwa są niewychowani. I kurwa są to toksyczne buraki pierdolone.
Jezu, spokojnie.
Niech cała kurwa Polska wie.
Spokojnie.
Husaria! Mamy znowu szansę przejąć Europę! Husaria! Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!